I już jest włączony. Teraz musimy włączyć pierwszy bieg, czyli tu musi być jedynka. To trzeba wziąć do góry, do przodu. No i razem spróbujemy. Mocno. Jest jedynka? Już. I jedziemy już, popatrz. I pomalutku. I kręcimy w lewo. Zawracamy. Mocno w lewo.
O!
Bardzo ładnie.
O nie!
Nie martw się. I w prawo teraz. Mocno w prawo. Mocno, mocno w prawo. Tu, tu, tu. W tą drugą. W tą stronę. Mocno, mocno w prawo tutaj kręcimy kierownicą. Okej. Teraz troszkę w lewo. No super. Jeszcze w lewo, jeszcze w lewo, jeszcze szybciej w lewo, jeszcze, bo nam się kończy droga. O, jak ty umiesz super kręcić kierownicą, Stefciu. Eee, no jaki ty jesteś kierowca.
Tu? Tak?
Może tam teraz pojedziemy w lewo, co?
Tak.
Dobrze.
A tam może.
Tam w prawo?
Tak.
No to kręcimy w prawo. Kręcimy, kręcimy, mocno kręcimy. Kręcimy, ależ ty super kręcisz. Bardzo ładnie.
Do ciężarówki.
Do ciężarówki? Dobrze.
Cześć, ciężarówka!
Pamiętasz, gdzie jest sprzęgło?
Papa nie.
Tam po lewej stronie, popatrz, tam, tam jest sprzęgło, a tu jest hamulec, popatrz, musisz wcisnąć hamulec.
No?
Tu prawa nóżka i stop. Widzisz? Stoimy.